Zaczniemy od tego, co w Ukrainie, a także o tym, co dzieje się na Kremlu. Powiemy i zapytamy o to podpułkownika Andrzeja Kruczyńskiego, byłego oficera GROM-u, obecnie Instytut Bezpieczeństwa Społecznego. Dzień dobry, panie pułkowniku.
Dzień dobry.
Czy Ukraina ograła Władimira Putina w grę pod nazwą kontrofensywa? Władimir Putin chwali się, że Ukraina prowadzi kontrofensywę od 4 czerwca i nie odnosi sukcesów. Czy tak faktycznie, panie pułkowniku, jest?
No myślę, że każda strona tak próbuje przekazywać informacje na swój użytek, próbuje siebie motywować. Strona Federacji Rosyjskiej mówi tak, że kontrofensywa się rozpoczęła, a sukcesów nie ma. Strona ukraińska podaje, że też oczywiście wystartowaliśmy na różnych kierunkach i mamy sukcesy. No prawda zapewne leży po środku. Musimy pamiętać, czy mieć, powiedziałbym, że nawet pewność, że to jest proces rozłożony na pewno nie na tygodnie, ale na miesiące. Także musimy ze spokojem obserwować. Pamiętajmy o tym, że Ukraina przygotowała się długie, długie miesiące. Naprawdę czynili niesamowite wysiłki w różnych miejscach i poza granicami. Kompletowali brygady, szkolili swoje tak brygady, doposażali naprawdę w natowski sprzęt. To wszystko zgrywali. Uważam, że po tych kilku miesiącach powinni być dobrze do tego przygotowani, do tej kontrofensywy. Dajmy im po prostu szansę, dajmy im czas, obserwujmy wydarzenia.
No właśnie, biorąc pod uwagę te długie, wielomiesięczne przygotowania, czy to, co widzimy na froncie, już możemy nazwać tą pełną, właściwą kontrofensywą ukraińską?
Ja już się wypowiadałem kilka razy przynajmniej, że nie, to nie ma co się spodziewać na jakiś frontalny atak na jednym, dwóch kierunków i strona ukraińska wgryzie się na kilkadziesiąt kilometrów w głąb i ogłosi sukces. To będzie taka mozolna praca, to jest takie badanie, rozpoznanie może rzeczywiście tak bojem, rozpoznanie tych tak zwanych słabych stron. Nie jest tajemnicą, że ten front to jest, on się ciągnie na grubo ponad 100 kilometrów. To też jest wykonalne, żeby zbudować perfekcyjną obronę na takiej rubieży. O szerokości czy o głębokości mówimy nawet o 20 kilometrach, 15-20 kilometrach. Jest to wykonalne, także na pewno są miejsca lepiej bronione, słabiej bronione, na pewno są fortyfikacje, na pewno są pola minowe, o których słyszymy tak coraz głośniej. Sztuką jest jak gdyby rozpoznać te miejsca niewygodne dla nas, dla atakujących, te, które mogą przysworzyć nam dużo problemów, czytaj strat po stronie sprzętu, tak i siły tak zwanej fizycznej żołnierzy, a zaatakować w tych miejscach, gdzie mamy szansę przejść w miarę bezboleśnie, przy minimalnych tak stratach i zaskoczyć przeciwnika, zaskoczyć nieprzyjaciela. No to są takie gierki, przepraszam za słowo gierki, fajnie się mówi tak z perspektywy fotela, jak giną ludzie i jest tam naprawdę nieprzyjemnie, niemiło, no ale no wojna tak wygląda.
Mój dowódca kiedyś powiedział, serdeczny kolega, jeden z dowódców Gromów, że wojna po prostu śmierdzi i to widać, słychać i czuć w każdym miejscu i nieważne, czy to będzie Ukraina, czy to będzie był Irak, Afganistan, czy nawet była Jugosławia, Syria włącznie.
Powiedział pan, że Ukraińcy z pewnością szukają na tym froncie słabych stron Rosjan. Gdzie to miękkie podbrzusze armii rosyjskiej, tych umocnień rosyjskich może się znajdować?
Trudno powiedzieć, dlatego prowadzone są takie tak punktowe ataki. One nie są w jednym, w dwóch miejscach, tylko myślę, że w kilkunastu, jak nie w kilkudziesięciu. Jeżeli rzeczywiście ta druga strona pokazuje się z tej dobrej strony, że mamy fortyfikacje zbudowane, a to mogą być rowy przeciwczołgowe, to mogą być zapory betonowe, żelbetonowe, to mogą być pola minowe. No nie wszystko tak da się namierzyć. Także dajmy szansę, poczekajmy i jeżeli rzeczywiście tak te takie pierwsze działania, takie zaczepne działania pokażą, że możemy gdzieś zaatakować, to na pewno będziemy atakować. W odwodzie kilka brygad zapewne jeszcze jest. Te siły muszą być też rozśrodkowane. Wiemy dokładnie dlaczego. Rosjanie też już takich błędów nie popełniają, nie mają dużych, wielkich zgrupowań, bo to się może odbić czkawką. Jeżeli takie zgrupowanie będzie namierzone, no to bardzo łatwo jest tam wysłać rakiety, a rakiety strona ukraińska ma bardzo precyzyjne, te, które uderzają z dokładnością do kilku metrów. No możemy sobie dopowiedzieć, skład amunicji, skład paliwa. Jeżeli mówimy o tysiącach żołnierzy na froncie, ich trzeba zaopatrywać. Nie tylko tak pod kątem tak medycznym, nie tylko pod kątem żywności, smary, paliwa, amunicja. Gdzie byśmy nie spojrzeli, to rodzą się problemy. Także myślę, że logistyka tutaj będzie odgrywała też niesamowitą rolę. Po jednej i po drugiej stronie. Te rzeczy muszą być zgromadzone w miarę blisko, żeby były tak dowożone. Im front będzie przesuwał się dalej w głąb, no tym większy będzie problem tak po stronie oczywiście ukraińskiej, bo dowieźć, dostarczyć tą amunicję, ten sprzęt, to nie będzie takie proste, ale ufam, wierzę, że przygotowali się do tego perfekcyjnie i udźwigną to ciężkie zadanie.
Choć powiedział pan, że Rosjanie już nie popełniają takich błędów, armia Władimira Putina nauczyła się już tej wojny?
To każde takie przykre, tragiczne doświadczenie to naprawdę trzeba być kretynem, idiotą, żeby nie wyciągać wniosków. Także no, początki były po prostu fatalne, ale każdy zdroworozsądkowy żołnierz, tym bardziej tak oficer, rasowy dowódca niższego czy wyższego szczebla, no doskonale wie, że jeżeli coś się nie sprawdza, to taktykę musimy zmodyfikować podejście tak do pewnych tutaj sytuacji, do rozwiązywania pewnych tutaj problemów. Także jedna i druga strona się uczy. To jest taki odwieczny problem na każdym konflikcie zbrojnym i to nieważne, czy współczesnym, czy ten, który był kilkanaście czy kilkadziesiąt lat temu, zasada jest taka, że Zużywa się starą amunicję. Można powiedzieć, że stara amunicja już dawno została tak zużyta. Testuje się nowe rozwiązania, nową technikę, a to jest niesamowity poligon doświadczalny. Przepraszam po raz kolejny za słowa, ale no tak, taka jest po prostu prawda. Taka prawda. Tam też pojawia się najnowsza tak technika. Wyciągamy wnioski i oczywiście taktyka działania się zmienia. To, co było w Afganistanie, to w Afganistanie, to, co było w Iraku, to w Iraku, a Ukraina pokazuje zupełnie inną odsłonę tego konfliktu. Wiemy, co znaczą drony, jak mogą być używane, takie, które atakują, takie, które obserwują, takie, które przekazują informacje. No, to jest po prostu tak zupełnie inny świat. Te założenia sprzed kilkunastu, kilkudziesięciu lat w dużym procencie trzeba było szybko zmodyfikować, dopasować do współczesnego pola walki, do tak zwanych realiów pola walki.
Mocne żołnierskie słowa, panie pułkowniku. Idiotą jest ten, kto nie wyciąga wniosków, jednak chciałoby się, by Rosjanie gubili się na tym froncie podczas tej kontrofensywy Ukraińców.
Oczywiście jesteśmy po stronie Ukrainy, bez dwóch zdań, no ale to trzeba realnie spojrzeć na ten konflikt. Ukraina też się uczy, to nie jest tak, że nie wyciągają wniosków, oni też oczywiście lekcje odrobili sprzed ładnych kilku lat przy pomocy państw tak, Europy, przy pomocy NATO, przy pomocy tak innych, podpowiadamy im, sugerujemy pewne rozwiązania. Ja powiem więcej, niebawem, jak się konflikt skończy, mam nadzieję, że się skończy i pozytywnie dla strony ukraińskiej, to my będziemy uczyć się, mówię my jako NATO, od strony ukraińskiej, jak się współcześnie walczy, co jest ważne na polu walki, jaki sprzęt jest tak w użyciu, nie tylko drony, ale motocykle tak elektryczne, czy nawet rowery. To może dziwić, to może tak szokować, ale będziemy jeść łyżkami z doświadczeń strony ukraińskiej, bo tak jest świat skonstruowany.
Władimir Putin podczas spotkania z wojskowymi blogerami miał powiedzieć, że straty ukraińskie są 10 razy większe niż rosyjskie. Daje pan wiarę tym słowom?
Nie, oczywiście, że nie. No, stara zasada też jest taka, mówi nam o tym, że łatwiej jest się bronić, jak atakować. To widzieliśmy tak w tych pierwszych miesiącach, jak strona Federacja Rosyjska atakowała, jakie tam były potworne straty. No teraz się role odwróciły i rzeczywiście ten atakujący jest w sytuacji no, mniej komfortowej, ale ufamy, że ten sprzęt, który został tam dostarczony i mam nadzieję, że będzie dostarczany, czyli wozy bojowe, tak, czołgi sprawdzą się na polu walki. No brakuje jeszcze tutaj panowania w powietrzu. Nie jest tajemnicą, że w tej chwili panuje w powietrzu, czy ma przewagę dużą Federacja Rosyjska, ale z każdym tygodniem, miesiącem może to się rzeczywiście zmieni, bo jeżeli mówimy o takich typowych działaniach na lądzie, jak nie ma wsparcia z powietrza, jak nie ma takiego zabezpieczenia, jak nie mamy takiego parasola ochronnego w powietrzu, no to robi się troszeczkę tak słabo. Także Ten kierunek myślę, że jeszcze jest zaniedbany, ale ufam, że za jakiś czas to się zmieni i tutaj Ukraina też pozyska coś, co może tak stosować w powietrzu, co może użyć i oczywiście ten sprzęt może nękać też drugą stronę bardzo precyzyjnie, szybko, skutecznie.
To takie liczby podawane przez Putina to jest jego propaganda, czy może jego wojskowi dowódcy rosyjscy oszukują swojego przełożonego?
Myślę, że oszukiwali i będą oszukiwać. To jest proces niezmienny, od wielu lat rzeczywiście trwa. Widzieliśmy tak, jakie były założenia, jacy tutaj Rosjanie by byli pewni, a się okazało, że życie to rzeczywiście zweryfikowało momentalnie. Także każdy myślał, czy wiele osób myślało, że armia Federacji Rosyjskiej jest rzeczywiście potężna, niezwyciężona i tutaj zmiecie w pył tak stronę ukraińską. Okazuje się, że nastąpił blamaż, odbudować się, jak eksperci mówią, a tutaj są zgodni, w warunkach optymistycznych, gdzie będzie sprzęt, gdzie będą mogli pozyskiwać technologię tak z zachodu, co będzie raczej wykonalne, niemożliwe, to jest przynajmniej 10, jak nie kilkanaście lat. Także mają potężny problem, próbują coś z tym problemem zrobić, ale no, tu bardzo ważne jest tak zwane morale, o tym tak nikt nie mówi. Jeżeli żołnierz jest skuteczny na polu walki, tak, działa, ma wsparcie swoich tak sojuszników, cały świat, można powiedzieć, czy większość jest za stroną ukraińską, to jest niesamowity motywator do walki. Druga strona, bandytyzm, tak, do potęgi entej, kryminaliści wysyłani są na linię frontu, widzimy, słyszymy, co robią, jakie masakry dokonują, jak niszczą infrastrukturę tak krytyczną, co się dzieje. No ten motywator po drugiej stronie jest rzeczywiście słaby. Nie jest tajemnicą, że za tą linią frontu po stronie Federacji Rosyjskiej też są takie oddziały zaporowe. Jakby komuś przyszło do głowy się wycofać, zdezerterować, no to nie pozwolą, a nawet będą strzelać, bo i takie rozkazy są do swoich. XXI wiek, no takie realia, no w głowie to się nie mieści, ale to są standardy Federacji Rosyjskiej, to jest zupełnie inny świat.
Władimir Putin poinformował też, że od 25 do 30% zachodniego sprzętu wojskowego przekazanego Ukrainie udało się Rosji już zniszczyć. Ja bym zaryzykował takie stwierdzenie, że tyle procent sprzętu to nawet jeszcze Ukraina nie użyła na froncie.
Na 100%, także na pewno straty są po stronie też i ukraińskiej, bez dwóch zdań, nawet tego najnowszego sprzętu. To nie jest tak, że przychodzi super wóz czy super czołg i jest niezniszczalny. Wszystko można zniszczyć, jeżeli jest rzeczywiście bezpośrednie trafienie, a takie trafienia mogą być, bo ten dystans to jest na zasadzie tak kilkaset metrów, a przy dobrej pogodzie, dobrym sprzęcie to nawet możemy razić przeciwnika, nieprzyjaciela, wozy bojowe, tak, czy nawet czołgi na odległości kilku kilometrów, 2-3 kilometrów, jeżeli na to pozwala tak mamy sprzyjające wgląd po prostu tak w teren, także bezpośrednie trafienie to nic nie ochroni. Czołg może być zniszczony, taki pojazd może być zniszczony, ale też rozbija się o to, żeby też w miarę dać gwarancję załodze, tak, która jest tam w środku, czyli możemy w mniejsze zło stracić sprzęt, stracić wóz bojowy, ale chodzi o to, żeby ludzie, którzy są tam w środku, przeżyli. Stara taka zasada jeszcze za moich czasów odległych, nawet nie trzeba było de facto zniszczyć czołgu czy wozu bojowego, uniemożliwić mu poruszanie, ale jeżeli byśmy na przykład mu zniszczyli tak zwaną optykę, wiemy tak, co to jest, czyli to, co widzi, to jak może tak strzelać bez optyki, tego rzeczywiście nie zrobi, to się okazuje, że jest bezużyteczny. Tam stoi tylko kilkanaście, kilkadziesiąt ton, ale to nie może zrobić po prostu nic. A niewielkim nakładem sił, środków możemy go pozbawić tak zwanego tak wzroku i jest bezużyteczny.
Ale myśli pan, że ta 1/4 zachodniego sprzętu po stronie armii ukraińskiej już może być faktycznie zniszczona? Czy to są kolejne wyssane z palca informacje?
Że nie. 1/4 to by była gruba przesada, to by była gruba przesada. Na pewno określony procent, jakiś procent, ale na zasadzie kilka procent sprzętu na 100%, no to jest norma, to jest norma przy tego typu tak działaniach. Ale pamiętajmy, że też idzie jak gdyby nowy sprzęt, nie cały sprzęt jeszcze trafił na Ukrainę. Nikt się nie odsłania, tak, co my mamy, kiedy my to będziemy mieli. Ktoś kiedyś powiedział, że im więcej informacji na temat nasz, jak my działamy, no to tym więcej dezinformacji. Także ta dezinformacja jest wszechobecna po jednej i po drugiej stronie i trudno odnaleźć się z komunikatów prasowych czy z oficjalnych wypowiedzi, jaka jest sytuacja prawdziwa, realna na froncie. Nikt nie będzie informował, tak, czyli podawał na talerzu tej drugiej stronie, gdzie jesteśmy mocni, a gdzie jesteśmy słabi. No biały wywiad, nie muszę tutaj tego rozwijać, wiemy, jak jest cenne, także tu trzeba umiejętnie cedzić te informacje, podawać, a nawet podawać fałszywe, żeby no, wprowadzać takie zamieszanie w tym świecie takim wirtualnym i pozyskiwania tych informacji.
A kto w pańskiej ocenie na tym froncie w przestrzeni informacyjnej wygrywa?
Myślę, że ostatnie przynajmniej tygodnie, jak nie miesiące, w końcu tak już prowadzi jednak Ukraina, bo też wyciągają wnioski, świetnie się odnaleźli w tej rzeczywiście sytuacji. Początki były trudne. Mało kto przykłada do tego wagi, ale ja doskonale wiem, co znaczy taki aspekt psychologiczny, operacje tak zwane PSYOPS. Ja to obserwowałem rzeczywiście w Iraku przed wybuchem wojny, jak były wrzucane takie ulotki, żeby poddać się, żeby nie walczyć, ale takie ulotki, takie informacje, żeby nie urazić tej drugiej strony, żeby zachowała godność, tak, z szacunkiem do niej po prostu podchodzić, bo nawet jak wejdziemy już na ten teren, to trzeba będzie tym terenem tak zarządzać, a trudno zarządzać realizując takie przedsięwzięcia, jak robi Federacja Rosyjska, czyli bandytyzm po prostu tak w biały dzień, kradną, rabują, gwałcą, no po prostu dramat, dramat, jeszcze raz dramat, ale Wracając do pytania, myślę, że Ukraina już nawiązuje walkę, a nawet wyprzedziła Federację Rosyjską. Mieliśmy informację, że Federacja Rosyjska dziesięciokrotnie zwiększyła tak nakłady pod takim kątem, ale mimo to myślę, że tutaj wstydu nie ma po stronie ukraińskiej i naprawdę radzą sobie bardzo dobrze pod tym kątem.
Panie pułkowniku, szef Pentagonu mówi o historycznym i krytycznym punkcie w wojnie. Co to pańskim zdaniem może oznaczać?
No, oczekiwania Zachodu, wiemy, cały świat czeka na tą sławną kontrofensywę. Trzymamy kciuki, żeby skończyła się rzeczywiście tak pozytywnie dobrze. Jeżeli rzeczywiście Ukraina przyprze do muru Federację Rosyjską, jeżeli wgryzie się naprawdę kawałek w te terytorium, które tak stracili, już mało prawdopodobne, żeby tak odzyskali wszystko, aczkolwiek im tego rzeczywiście życzę, to może łatwiej będzie negocjować kiedyś warunki pokojowe. Mam nadzieję, że dojdzie do takiej sytuacji, ale jak mamy asa w rękawie, jak mamy przewagę, tak, jak mamy impet takiego rzeczywiście uderzenia, no to możemy być bardziej mocni przy stole, bo jeżeli jesteśmy tak, nie mamy za dużo możliwości, no to nasze takie, powiedzmy, pole negocjacji wtedy się zawęża. Ufam, że dojdzie do jakichś rozstrzygnięć i sytuacja wróci do normy. Myślę, że wszyscy byśmy chcieli, nie jest tajemnicą, że coraz głośniej mówi się już na temat odbudowy Ukrainy, bardzo konkretnie mówi się na temat odbudowy Ukrainy, ale żeby ta odbudowa ruszyła, żeby wystartować z tego typu tematami, no to trzeba uporać się z problemem, tak, wojny. No to jest jak gdyby oczywiste.
Mówi pan, że mało prawdopodobne jest to, że Ukraińcy odzyskają wszystko. To jaki jest realny cel tej kontrofensywy?
No taki, żeby jak najwięcej terenu tak odzyskać, odbić utraconego terenu, a wtedy no, możemy karty próbować rozdawać. No, ufam i jedna z takich opcji, że wkradnie się rzeczywiście chaos, bo jak udałoby się Ukraińcom przełamać te pierwsze linie, pierwsze kilometry, kilkanaście kilometrów, tak, gdzie są te rzeczywiście fortyfikacje, gdzie są przygotowani do obrony, jak to udałoby im się tak zdobyć ten teren, no to później mogłoby pójść zupełnie, zupełnie lepiej, szybciej, sprawniej, bo już w innym miejscu nie byliby tak przygotowani do tego typu działań, jak jest w tej chwili.
Myśli pan, że to bardziej Donbas czy Krym?
Myślę, że kilka kierunków. No Krym ma w tej chwili swoje problemy. Przecież to, co się stało z Tamą, wiemy, że w tej chwili na Krymie wody już brakuje, cieknie w kranach taka już ostatnie tak hektolitry pojawiają się jakieś tam żółtej wody, nie bardzo nadającej się do picia. Ja myślę, że za kilka dni, maksymalnie kilkanaście, będzie potężny problem z wodą. No możemy sobie dopowiedzieć, jak mamy problem z wodą, jakie będą tak realia. Także no, Krym wygląda nieciekawie pod kątem tak funkcjonowania, biorąc pod uwagę tych, którzy tam rzeczywiście są, i wojsko, i ludność cywilna, także myślę, że niebawem będą stamtąd musieli szybko się ewakuować, bo to będzie miejsce nie nadające się do życia z powodu jednego, tak, braku wody, oczywiście ostrzał też skuteczny, tam też macki są zapuszczane Ukraińcom.
Były oficer GROM-u, podpułkownik Andrzej Kruczyński, obecnie Instytut Bezpieczeństwa Społecznego, był naszym gościem. Dziękuję serdecznie, panie pułkowniku.
Dziękuję, do usłyszenia.